Podsłuchaliśmy kiedyś z kumplem w osiedlowej tawernie majstra, elektryka bodajże. Przyszedł i siorbiąc piwo prawił do kompana naprzeciwko, opiniując lokal, który wraz z ekipą przyszło mu remontować. Brzmiało to mniej więcej tak. Stary, wchodzę, co za burdel, co za graty, wszystko na złom, lodówka do wypierdolenia, pralka do wypierdolenia, kto tam mieszkał? Umieraliśmy ze śmiechu, bo dobry kwadrans to utyskiwanie majstra trwało. Bardzo nam się to spodobało, właściwie na tyle, że stało się rodzajem legendy rodzinnej. Weszło do naszego słownika i teraz za każdym razem, gdy jesteśmy w jakimś miejscu, w którym być nie powinniśmy, albo jego wnętrza mają walory dość wątpliwe, cytujemy ową lodówkę do wypierdolenia. A co w owym lokalnym wyszynku porabiałem? Ano, trafiłem tam po tym, gdy odwiedzałem mieszkanie, kontrolując stan remontu. Mieszkanie było obok, fachowców nie było za to już zawsze, ich na oczy nie widziałem praktycznie nigdy, no bo panowie przecież zaczynają pracę o 7, a ze stanowiska schodzą około godziny 14, gdy ja wówczas byłem w pracy. Sam nocowałem u przyjaciół i trochę ładnych dni minęło, zanim zacząłem zastanawiać się i de facto zastanawiam się do dziś, czy przypadkiem on nie mówił o moim mieszkaniu. Tu Michał Zaczyński i mój nowy podcast. Jak wytrzymać z ludźmi. To nie będzie jednak dzisiaj przypowiastka o remontach. Nie ma co. Remonty zawsze trwają za długo, zawsze są za drogie, pyli się i kurzy. Podobne mamy z nimi doświadczenia. Sęk w tym, że chcemy je przekazać <laughs> dalej. Nieprawdą jest, że w Polsce mamy 38 milionów lekarzy. Nieprawda, że 38 również milionów specjalistów od wypadków lotniczych, od epidemii, od taternictwa czy od farm wiatrowych. Ja na przykład nim nie jestem i co więcej, jakby znam może jeszcze jedną czy dwie osoby, które także nie są. Ale dekoratorem i ekspertem od wnętrz jest każdy. I pół biedy, jeśli owi domorośli specjaliści, domorośli eksperci przychodzą do naszego domu przed remontem, bo przecież jakoś tak nie wypada powiedzieć: Chryste, a jak ty tu mieszkasz? Co za wysypisko śmieci. Rzucą tylko ewentualnie, jeśli będziesz robił remont, wyburz ścianę, bo ci światło zabiera. Nie jest to tak taktowne jak teściowa, która mówi do synowej: patrz, tyle się namyłaś tych okien, deszcz przyszedł i znowu brudno. Gorzej, gorzej to mało powiedziane. Piekło prawdziwe, gdy przychodzą już po remoncie. Przyjdą, usiądą. A nie, nie, nie usiądą, zanim usiądą, tak staną na środku, rozejrzą się, tak 360 stopni wykonają. Z taką miną pod tytułem powiedziałbym ci coś, ale mi ciebie żal. Ale nie wytrzymają. No przecież nie wytrzymają, bo o czymś trzeba rozmawiać, a temat zakończonej właśnie restauracji lokalu wydaje się tutaj idealnym. Czy ten karnisz wisi krzywo, czy mi się wydaje?
Ja bym tej podłogi tak nie zostawiał. Oni muszą przyjść i ci ją naprawić. Ale tu jeszcze dojdą jakieś półki, prawda? Albo, a co z tymi listwami? Będą jeszcze jakieś? Nie wymieniasz ich? Patrz, ale gniazdka mogłaś wymienić ewentualnie. Patrz, ale tamte gniazdka mogłaś zostawić. Zobacz, nowe, tylko się pieniądze wydaje, planetę zanieczyszcza. A nie, żeby ładniejsze. No i tak słuchasz tego. Goście wydadzą wyrok na wszystko. Wydadzą wyrok na twoje biurko, bo takie samo w Castoramie, tylko że z innymi nogami, widzieli za 3 razy taniej. Fugi wydadzą im się niewystarczająco w łazience białe. Będą poetyzować. Pierwsze, co bym zrobiła, to wymieniła okna, bo okna są jak oczy domu. Będą polemizować. Mówisz, że półki będą tu, ja tego nie widzę. Będą hamletyzować. Już sama nie wiem, czy nie dałabym tu beżu. Opukają sufit, sprawdzając, czy to karton gips, brudnymi butami odmierzą metry, wypomną stare ościeżnice w drzwiach, przytomnie i wyrozumiale dodając tylko, że no dopiero jak to wygląda, jak się to ościeżnice wyrwie. Sugerując, że jesteś biedny, nieambitny i jak już robić remont, to porządnie, a nie jakieś popierdółki. Nie byłem w tym koszmarze sam. Napisałem o nim kiedyś felieton do Newsweeka. Dostałem mnóstwo wiadomości, komentarzy. Boże, to o mnie. Boże, to ja. Też tak mam. Dobre sobie. Ale czy ci, którzy przychodzą i nam recenzują mieszkanie i jego restrukturyzację, gdzie oni byli w trakcie? No wiadomo, nie chcieli sobie wspomnianym pyłem i kurzem podeszew brudzić. Gdzieście byli, drodzy mądrale, kiedy kiedyś na aukcji w ambasadzie amerykańskiej, a były takie na Saskiej Kępie, w garażach, rzeczona placówka wyzbywała się rozmaitych dóbr, często mocno retro. To chyba już teraz nie istnieje, a szkoda, bo wszyscy dekoratorzy, scenografowie filmowi, telewizyjni, ludzie pracujący gdzieś przy teledyskach i reklamach mieliby 100 uciech, 100 pociech i mnóstwo oryginalnych gadżetów. No ale gdzie oni ci wszyscy spece byli, kiedy ja na tej aukcji kupiłem kuchenkę dwufazową z kantyny. Szerokość miała metrów może 3, głębokość 2, wysokość taka, że tam ledwo na palcach do kurków dosięgałem. Jak ja chciałem ją zmieścić do kawalerki? W dodatku do kawalerki z ciemną kuchnią w przedpokoju. No nie zmierzyłem ani kuchni, ani kuchenki, ani framugi. Wylądowała owa, ale taka amerykańska, wiecie, taka wielka, no trochę jak krążownik szos, bardziej przypominająca samochód w ogóle, nie tylko gabarytem, ale i swoimi wówczas takimi kanciastymi powabami. Została u kumpla, który miał dom, a za domem drewutni i garaż i w tym garażu przeleżała parę ładnych lat, zanim nie zżarła ją rdza i obsikały koty. Nawet gdybym chciał, kuchenki nie dało się wciągnąć na zewnątrz, bo okna były na nią za małe.
Za drugim razem, gdy znowu nie wymierzyłem niczego i kupiłem kanapę, taką, ja wiem, może siedmioosobową, okazuje się, też tego nie sprawdziłem, nierozkręcaną, którą należało wnieść do apartamentu w całości. Na szczęście udało się załatwić wysięgnik. To już inna sprawa, bo kamienica i okna większe. Zamówiony wysięgnik podjechał, blokując zresztą ulicę. Dobrze, że Zarząd Dróg Miejskich nie zauważył, Straż Miejska się nie przyczepiła, bo to chyba jeszcze powinienem wystąpić o pozwolenie na zajęcia pasa drogi. Sofa była biała, co nie bez znaczenia. Zresztą nazywała się Duch bodajże i projektowała ją Paula Navone, więc nie dość, że była ładna, to tak taki obłok. I gdy ten obłok zaczął wznosić się do góry, domyślacie się wszyscy sąsiedzi od razu szur do okien, z pobliskiego spożywczaka z połem, zanim jeszcze go zlikwidowali, wytoczyło się dwóch panów z tak zwanego elektoratu, spojrzeli i spytali, a my tak też możemy? Gdzieście byli, drodzy dekoratorzy polscy eksperci, gdy malowałem sobie ściany w łazience na żółto, a w pokoju na fioletowo? Gdzieście byli, gdy nieźle obliczyłem liczbę gniazdek? Wiem, to w tym przypadku ja jestem tym jednym z 38 milionów mieszkańców. Ręka do góry, no nikt nie jest w stanie prawidłowo tych gniazdek obliczyć i zawsze potem ich brakuje, zawsze jest za mało i zawsze są w złych miejscach. I potem biegaj z Thermomixem i go podłączaj do prądu, kiedy sam Thermomix ile on waży? 5 kilo jak nie lepiej. A czytałem, że ta sprawa jest poważna, a nie jakaś niszowa. Milion obywateli polskiej ma go w swoich domach. A potem tego, co się nie udało, co nie wyszło, już tak łatwo nie naprawisz. Kilka remontów w życiu przeżyłem. Słowo absolutnie akuratne. No i za każdym razem dzwoniłem, prosiłem, żeby jeszcze podjechali panowie. Chodziło o kilka zapomnianych prac do wykonania w życiu, a nie ma mowy nawet. Nie odbierali telefonów, nie odpisywali na SMS, nie odpisywali na maile. Nie wiem, jakby się bali, że nie wiem, że może ja mam jakieś pretensje do nich i że nakażę im poprawki, za które nie zapłacę. Wręcz no, ja już pisałem w SMS-ach, najpierw wielkimi literami płacę. Nie, nic z tego. Strach albo może traumy spowodowane przez innych ich wynajmujących okazywały się silniejsze, chociaż nie miałem tak de facto nigdy problemów większych z ekipami remontowymi. No raz może mi zrobili grilla na tarasie i wszystko to, co na tym grillu mieli, skapało na klinkier i pewnie do tej pory ową terakotę wątpliwie zdobi. Ale też wypłakuję tu oczy, przyznaję, co mi na sercu leży, ale sam nie jestem lepszy. Też potrafię przyjść i tak, a gdzie jest stół? I tak wszystko przy ławie, przecież to się niewygodnie ani je, ani pracuje. Nikt mnie o takie porady, ani opinie w ogóle nie prosi, bez sensu. Albo pralka tutaj, no tylko zawadza. Też i mało inteligentnie, no bo zdaje się, jest to jedyne miejsce, gdzie pralkę można było postawić. Z czasem, jak mnie opieprzono raz czy drugi, Subtelniej markowałem tylko sugestie, na przykład, wiesz, mój drogi, oczywiście zrobisz jak zechcesz, tylko pragnę zwrócić ci uwagę, że wystawianie otwartej szafy przy oknie z ekspozycją zachodnią i słońcem, które od godziny 13 do godziny 21 ci napierdala na twoje czarne rzeczy, może nie być najfortunniejszym pomysłem. To jeszcze się udawało. Kiedyś też zupełnie nienagabywany w tej sprawie, ale koleżanka sama się przyznała, że ma taki pomysł, żeby obłożyć balkon od strony wewnętrznej makatką, wiecie, takimi trzcinami. Odparłem jej, że skoro całe mieszkanie odnowiła, odtwarzając czy renowując każdy element z lat 60. z klamkami czy przełącznikami elektrycznymi włącznie, żeby zachować modernistyczny charakter wnętrz, to czemu z balkonu chce sobie zrobić scenerię rodem z pizzerii Biesiadowo? Mogło być przykre to dla niej i bolące, ale posłuchała, poskutkowało, balkon ma piękny. Sama też miała dobre rady, no tylko dobrych rad trzeba jeszcze słuchać. Po ostatnim remoncie przyszła do mnie i powiedziała, no zrobisz jak zechcesz, ale ciemne zasłony sprawią, że będzie mało światła, pomniejszy ci optycznie mieszkanie. Nie posłuchałem, postawiłem na swoim, kupiłem grube, mięsiste, welurowe, w kolorze zieleni butelkowej, w dodatku jeszcze z tych nieprześwitujących. No i jak? Powiesiłem mieszkanie. Od razu się skurczyło do wielkości schowka na mopy. I wejście do niego, właściwie, czy wyjście, czy takie ogólne takie samopoczucie na tych moich latyfundiach, to wiecie, jakbyście się, nie wiem, wychodzili w trakcie seansu z sali na siusiu i byście się zaplątali właśnie w te kotary kinowe albo gdzieś z jakiegoś teatru i nie mogli z nich wyplątać. Są też knajpy, które takie kotary montują, żeby klientom zimą w środku nie wiało, ale do takich przybytków nie chodzę, bo właśnie mnie szlag trafia, jak się w te metry tekstyliów zaplątuje. No niestety, koleżanka miała delikatną sugestię, a trzeba było po prostu powiedzieć mi nie i dać w łeb. Znaczy uwaga, nie promuję tu przemocy, toczy nas dosłowność, ja nie chcę teraz mieć tu komentarzy, że 72% społeczeństwa doświadcza ciemiężenia, a ja tak beztrosko o tym mówię. Nie, to taka figura stylistyczna, żarcik, ha, ha, ha. Sugerowała też koleżanka, że żebym łóżko sobie kupił wygodne, bo jednak to jest dosyć ważkie, niezupełnie pozbawione sensu, żeby jakkolwiek się wysypiać, żeby rano cię nie łupało w kościach, żebyś był jakkolwiek przytomny. No ja wolałem składane. Bez sensu, bo przecież chciałem, żeby wszystko było u mnie tak jak w hotelu. No nie wyszło, bo kiedyś moja koleżanka mi tak powiedziała, bo tak się trochę zmartwiłem, że w kuchni jakiś taki stolik okrągły z lampką na nim i to wygląda jak w restauracji hotelowej. Ona powiedziała, słuchaj, no jak już coś wygląda jak z hotelu, to nie jest źle. No nie wiem, czy widziała takie hotele na przykład w Sofii, w których bawiłem. Wchodzę do tego pokoju, jest 40, może nie wiem, 7 stopni w cieniu, Na tych dusznych wówczas Bałkanach jakieś krzesło, jakaś umywalka w kącie, jakaś zasłonka prysznicowa, wiecie, z tych naszych ulubionych takich, co się przyklejają do ciała i nawet gdy jest 47 albo i 100 stopni w łazience, a tyle właśnie było, to one są upiornie lodowate i wstrętne. Tych 100 stopni powodowało, że to było trochę jak w saunie, nawet tej zasłonki nie było widać, tak było naparowane, tylko można było ją odczuć. Do tego linoleum, tak spytałem kolegę, który mi to rezerwował, Bułgara, może chociaż jest klimatyzacja. On powiedział, nie, ale jest telewizor. Znowu ręka w górę, kto tym razem ogląda bułgarską telewizję. No więc moja stylowa koleżanka, zresztą zdolna i sama ekspertka i fachmenka w tejże dziedzinie, bo uczyniła ją zarobkową, nie zna gościńców ani zajazdów, w których mi na krańcach południowo-wschodniej Europy przyszło dogorywać. Zatem gdy już przychodzi ktoś mądry, trzeba pytać, a gdy komentuje, trzeba słuchać. Owszem, niektórzy lubią remonty. Zazwyczaj to są ludzie, którzy nie mają innej roboty w życiu. Lubią remonty z nudów, jeśli tylko mają gotówkę jakąkolwiek, remontują. Robią to z, można to powiedzieć, nawet godnym podziwu rozmachem. Miałem znajomego, który potrafił po krzesełko do zakładania butów lecieć do Oslo, w którym mieszkał jego ojciec. Tak, krzesełko do zakładania butów, tylko to miało być specjalne krzesełko, takie, żeby można było je przytwierdzić do ściany w przedpokoju. No, w Polsce takich nie było, ponoć w internecie też takich nie było. Innym razem kilkukrotnie zmieniał położenie przypraw w szklanych buteleczkach. Miał taką fantazję, że one wszystkie ozdobią okno. Na okno zostaną nałożone drobne półki. Na tych półkach oregano, tabasco, pieprze, oliwy. Sęk w tym, że nie mogło być przecież banalnie. Okna otwierały się wszystkie na zewnątrz. Zatem każdy podmuch wiatru trząsł tymi buteleczkami i powodował hurgot wprost nieprawdopodobny. Każdy deszcz zalewał majeranki i owe szałwie, a przede wszystkim słońce sprawiało, że one zaraz straciły najpierw kolor, potem smak, a chwilę później tak mu chyba się wszystko zawaliło, bo jakiś ptak wpadł i chciał wydziobać sobie jałowiec. Przychodziłem czasem do niego i nie mogłem się nadziwić kolejnym pomysłom. Już wiedziałem, że buty się zdejmuje na zewnątrz, żeby po prostu jakby mieć potem w czym wrócić, bo zawsze można było wdepnąć w jakiś beton, jeszcze niekoniecznie zastygły. Pamiętam też kabinę prysznicową zamontowaną na samym środku kuchni, nie dla walorów wizualnych, tylko po prostu w permanentnym <laughs> rozkładzie i remoncie była łazienka, a gdzieś się trzeba było kąpać, więc taka prowizoryczna kabina gdzieś stanęła między kuchenką a piekarnikiem. Jak to się ma do kwestii bezpieczeństwa, wiecie, woda i prąd, to tak trochę, nie wiem, dzieciom by się już jakaś lampka nomen omen zapaliła. Niektórzy nie lubią remontów, ale muszą.
Miałem kiedyś znajomego, który alarmował mnie: Michaś, kupuj, kupuj mieszkania, bo tanio, kupuj, bo tanio, za chwilę zdrożeją, w Hiszpanii też tak się stało. Mówimy tutaj o kwotach typu 2,5 tysiąca za metr, 2000 nawet za metr w niezłej dzielnicy w Warszawie. Znajomy nie miał tych pieniędzy, pożyczał, brał zapomogi z pracy, brał nieoprocentowane pożyczki również z pracy, podkradał od rodziny. Każde 500 zł było dobre. Oszczędzał na wszystkim, sam malował, sam remontował, sam jeździł po umywalkę do Obi, tylko po to, żeby zawieźć ją pod pachą autobusem do mieszkania remontowanego i przekonać się, że umywalka jest za duża, tudzież za mała, ma nie takie parametry inne jak powinna, więc znowu pod tą samą pachą zabierał ją i wymieniał na inną i tak potrafiło to trwać i 5 razy, bo na to nie miał samochodu. Oszczędzał nawet na tym, żeby zamówić w barze herbatę. Chodziliśmy gdzieś, siedzieliśmy i on popijał coś ode mnie, cały czas powtarzając mi: Michał, kupuj, kupuj, za chwilę będzie za późno. Zobaczysz, jak te ceny pójdą. No ale ja wolałem, żeby było mnie stać na taką herbatę. Chciałem mieć lifestyle. Jak się domyślacie, on ma teraz 5 do 8 mieszkań. Ja nadal piję herbatą. Ale ani trochę mu nie zazdroszczę, przecież gdybym ja kupił tych 8 lokali, ja musiałbym wszystkie remontować. Niektórzy jednak nie tylko nie lubią, ani nawet nie muszą robić remontów. Niektórzy ich szczerze nienawidzą. A to moja znajoma, dosyć wpływowa i zamożna, zirytowana nędzą własnego, tak twierdziła, apartamentu, co tam ledwie 100 metrów kwadratowych, 2 balkony, jęła budować się w prestiżowej okolicy pod Poznaniem, kupiła działkę, nie tyle przy lesie, ile z lasem, zainwestowała w dobry projekt od renomowanego biura architektonicznego i poczęła stawiać rezydencję. W tym samym czasie jej mąż i syn oglądali telewizję. Gdy powstawały fundamenty, oni rozwiązywali krzyżówki. Gdy zatknięto wiechę, akurat piekli pierniczki. Nie widzieli się przy betoniarkach, nie widzieli się przy gzymsach. Obojętne były im dachówki, niemiłe były im gładzie i tynki. Woleli słuchać muzyki klasycznej, mieszkać sobie dalej w wygodnych wnętrzach starego mieszkania. Ani się nie obejrzeli, 2 latka minęły, znajoma dokończyła dom, ogrodziła, wyposażyła, znalazła sobie nowego męża i urodziła sobie nowego syna. I prawdę <laughs> mówiąc, nie wiem, czy ten poprzedni z tym synem, ci od pierniczków, w ogóle to zauważyli. No ale tego wątku budowania domu ciągnąć nie będę. Wiadomo, że to jest wersja mocno luksusowa, teraz jeszcze dodatkowo ogromnie czasochłonna. No drogo, nie ma co, drogo, o cenach nie rozmawiamy. Chociaż z drugiej strony przychodzą nam ci ludzie przecież i nawet gdy tak nas kusi czasem, żeby coś no jednak mieć takiego bardziej luksusowego, eleganckiego i wydajemy 4000 złotych na przykład na lampę, na żyrandol. Przychodzi ktoś, kto niestety tak się składa, robi w designie i mówi: Boże, przecież to podróba Tercani. O, a to jak z Nella Vetrina, a to Molteni.
No i kiedy nam się wydawało, że nabyliśmy wyjątkową rzecz, jakże starannie wykonaną, jakże lotnie zaprojektowaną, że mamy w domu naprawdę kawałek prestiżu i razem z tym prestiżem kupiliśmy też legendę marki, obezwładniający talent designera. Okazuje się, że mamy kopię, że nawet to nie jest oryginalne, bo oryginalne nie kosztują 5 tysięcy, jak głupi myśleliśmy, tylko 105 tysięcy. I czy złotych, czy euro, to już nie ma naprawdę znaczenia. Przypomina mi moje pierwsze mieszkanie, mój pierwszy luksusowy zakup. Mi się wydawało, że marka Alessi, barwna i radosna, włoska oczywiście, jest czymś naprawdę już ekskluzywnym i kupiłem sobie, bo na nic innego nie starczyło mi pieniędzy. Ze skromnych zarobków redaktora miotłę. Miotła miała być elementem designu w domu, takim centralnym punktem, główną atrakcją wnętrz. Była pomarańczowa, miała żółte wykończenia, oczywiście odlana z pięknego plastiku i jeszcze różowe włoski. Mały quiz dla was. Czy panowie po skończonym remoncie ową miotłę potraktowali jako dzieło wzornictwa, czy jako to, czym de facto ona była i wysprzątali mi nią całą chałupę dokumentnie niszcząc? Dlatego na oryginały, drodzy <laughs> Państwo, na kosztowności może też nie ma co się puszyć, bo potem przychodzi do nas znajomy kumpel, mieszkający ładnie, bywający nierzadko, bawiący drogo, zbytkujący kompulsywnie. Wchodzi do łazienki, spogląda na ręczniki i komentuje głośno: ładne, prawie jak Missoni, kiedy to są ręczniki Missoni. To był odcinek podcastu Jak wytrzymać z ludźmi, który najpewniej nie dał wam odpowiedzi na to pytanie, ale może zachęcił was do posłuchania kolejnych. Zapraszam na mój blog michałzaczyński.com, niezmiennie od 2012 roku, a także na Instagram, byście zobaczyli sobie ładne zdjęcia i ładne stories, i na Facebook, gdzie poczytacie moje bieżące komentarze. Subskrybujcie, słuchajcie, lubcie.